Czy te dwie marcheweczki obrobią grządkę? Ja jestem Maciek, to jest Wyczesany Ali, czyli subiektywny przegląd sprzętu barberskiego, który możesz kupić od MyFrienda. Przede mną dwie bardzo ciekawe propozycje, ponieważ są to zupełnie nowe konstrukcje. Nieczęsto się zdarza, że fabryka wypuszcza całkiem nową konstrukcję. Pakuje tam nowy silnik, pakuje to w nowe opakowanie. Często jest tak, że te maszynki są iteracjami i właściwie wyglądają jedna w jedną tak samo i praktycznie tak samo działają, no bo silnik jest ten sam, ostrze jest to samo, mechanizm jest ten sam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Teraz mamy do czynienia z czymś zupełnie nowym. Fabryka iPro wypuściła te otóż dwie marcheweczki. Ta maszynka dostępna jest w trzech kolorach: pomarańczowy, zielony i czarny, do koloru do wyboru. Zacznę od ceny. Ja ten komplet kupiłem za 249 zł, w sensie to razem kosztowało 249 zł. Przyszło zapakowane w folię bąbelkową i tak oto tutaj jest. Kupiłem bez większych nadziei, a okazało się, że jest to jedna z lepiej wykonanych maszynek, z którymi ostatnio miałem do czynienia. Na wstępie muszę wytłumaczyć Ci, co to znaczy white label. White label to znaczy, że fabryka, w tym przypadku fabryka iPro, która jest właścicielem marki ProBarbers, fabryka wypuszcza sobie po prostu sprzęt i każdy, kto kupi odpowiednią ilość tego sprzętu, może na ten sprzęt nanieść swoje logo. Dlatego ten sprzęt, który dzisiaj będziemy omawiać, możesz kupić z kilku brandów. Ja go kupiłem z BRD Clipa, ponieważ był po prostu stówę tańszy. iPro też znajdziesz ten sprzęt, ale będzie stówę droższy. Myślę, że bez sensu. Prawdopodobnie inni producenci, inne marki też się pewnie wcześniej czy później decydują na to, żeby wziąć od iPro tą konstrukcję i po prostu obrandować ją swoim brandem. Ja to kupiłem od BRD Clipa, ale możesz tu kupić też z innego brandu. Cena będzie inna, obudowa będzie ta sama, ale tylko i wyłącznie malowanie będzie inne i na tym właśnie polega white label, że jeżeli stać Cię na to, że weźmiesz sobie 1000, 5000, 10 tysięcy, jakie tam jest MOQ, to możesz sobie taką maszynkę zrobić. No ale do brzegu, jak to działa? Tak jak już wspomniałem, jest to nowa konstrukcja. I co my tutaj mamy? Pierwszy raz spotykamy się z silnikiem, który ma 7,5 W. Do tej pory większość silników, z którymi mieliśmy do czynienia, było silnikami 5-watowymi. 10-watowe silniki też już się pojawiały, a tutaj mamy silnik, który jest pomiędzy, ma 7,5 W. Co to robi? Z jednej strony mamy tutaj 7,5 tysiąca RPM-ów, a więc ostrze oscyluje z prędkością 7,5 tysiąca uderzeń na minutę i mamy 7,5 W. W tych maszynkach, gdzie mamy większą ilość RPM-ów, dźwięk jest wyższy. W tych maszynkach, gdzie mamy mniejszą liczbę RPM-ów, dźwięk jest niższy. Głośniejsze są oczywiście te maszynki, które będą miały więcej tych obrotów na minutę i zazwyczaj te silniki, które mają więcej watów, też są troszeczkę głośniejsze. Ta maszynka jest wyjątkowo cicha.
I w mojej ocenie ma bardzo, bardzo, ale to bardzo przyjemny dźwięk. Ja dawno nie spotkałem się z maszynką, która ma tak przyjemny dla ucha dźwięk. I nawet klienci zauważyli, że jest to naprawdę bardzo przyjemny dźwięk. Mruczy sobie nisko, ten dźwięk jest przyjemny dla ucha, nie przeszkadza, nie jest przeszywający, wtapia się idealnie w tło i dla mnie jest to ogromny, ogromny plus. Wydaje mi się, że ten dźwięk wynika z tego, że mamy tutaj do czynienia z bezszczotkowym silnikiem, który ma dość duży moment obrotowy. Tego silnika nie da się zatrzymać. Oczywiście tutaj ja naprawdę mocno naciskam. Oczywiście słyszymy, że ten silnik zwalnia, ale naprawdę nawet naciskając z całej siły nie jestem w stanie spowodować, że ta maszynka zwolni. Co z kolei przekłada się na to, że ona po prostu fantastycznie strzyże. Ale przejdźmy do dalszych zalet. Przede wszystkim jakość wykonania jest rewelacyjna. Ten plastik jest plastikiem bardzo wysokiej jakości, czego nie do końca mogę powiedzieć o stacji ładującej, ona jest taka sobie. No, ale jest, jakby fajnie, że jest. Natomiast sama obudowa wykonana jest z naprawdę fajnego plastiku. Ten plastik jest polakierowany proszkowo, ten lakier wygląda na całkiem solidny i tutaj w żadnym miejscu mi nie odchodzi ten lakier, nawet gdzieś tam na różkach, więc wydaje mi się, że jest to legitnie wykonane. Maszynka jest świetnie spasowana. Tutaj nic nie skrzypi. Jest to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze wykonane i naprawdę świetnie leży w ręku. Kształt jest zaskakujący, ponieważ maszynka jest smukła i wąska właściwie jak trymer. I to jest pierwsza rzecz, na którą zwróciłem uwagę, gdy wziąłem maszynkę do ręki, że właściwie tak jakbym trzymał trymer, ale trzymam maszynkę. Jest świetnie wyważona, aczkolwiek mamy tutaj stosunkowo małą baterię, bo mamy tutaj 2600 mAh. Bywało lepiej. W niektórych maszynkach bywało lepiej. Mamy tutaj no nie za dużą tą baterię, ale i tak starczyła na praktycznie cały dzień pracy, więc wydaje mi się, że z tym problemu nie będzie. Maszynka jest świetnie wyważona, bardzo dobrze leży w ręku, ergonomia jest wybitna, nie ma tutaj niczego, co by mi przeszkadzało i jakiejkolwiek techniki bym nie używał, jakkolwiek bym tej maszynki nie złapał, to ona jest naprawdę wygodna, wygodna do ręki. Do tego ten plastik jest naprawdę miły w dotyku. Dla mnie rewelacja, dawno nie widziałem czegoś tak dobrze wykonanego. Co prawda nie miałem doświadczenia z lakierem w innych kolorach, natomiast ten pomarańczowy jest świetny. Podejrzewam, że reszta będzie działać tak samo. Mamy tutaj standardowe 5 klików i jest to bardzo precyzyjny klik.
Na zbliżeniu możecie zobaczyć, że mamy tutaj takie naprawdę mocne wycięcia na klik, mocne wycięcia na kulkę i działa to naprawdę bardzo precyzyjnie. Wyjątkowo stabilnie, wyjątkowo precyzyjnie. Super. Ostrze, standardowe ostrze typu faper, a więc płaskie ostrze typu fade z ryflami, zestawione z ostrzem ceramicznym. Konstrukcja znana już od dawna z JRL-a. Świetnie to działa, bardzo dobrze to spasowane, bardzo dobrze jest to zestawione. Jedna uwaga, ja zamówiłem tą maszynkę bez oryginalnego pudełka. Przyszła ona po prostu w takim pudełku, zapakowana dodatkowo w bąbelkową folię, te wszystkie akcesoria. Mój egzemplarz przyszedł z delikatnie skrzywionym ostrzem. Co to znaczy? To znaczy, że gdy używałem dźwigni, to to ostrze leciutko było scentrowane. Często się tak dzieje, nie należy się tym przejmować, wystarczy od nowa, od początku wyzerować sobie maszynkę, czyli odkręcić te dwie śrubki, wyzerować maszynkę, dokręcić również tą śrubkę, która znajduje się tutaj na dźwigni i problem rozwiązany, więc ja odkręciłem ostrze, wyzerowałem sobie tą maszynkę po swojemu i ten klik działa fantastycznie. Jeżeli dla kogoś ta dźwignia będzie działała zbyt płynnie, będziesz lubił większy nacisk, żeby więcej siły użyć, wystarczy, że tą śrubkę sobie troszeczkę dokręcisz. No i już działa to świetnie. No ale czym byłaby maszynka bez nasadek dystansowych? Co my tutaj dostajemy? Dostajemy nasadki, które znamy już z JRL-a, znamy je też z Mate Showa, z Kulilanga, a więc jeżeli znasz JRL-a, to są dokładnie JRL-owskie nasadki, ale ciekawostka, wykonane z trochę cieńszego plastiku, moim zdaniem z troszeczkę cieńszego. Te są akurat czarne, ja mam tutaj do porównania nasadki z Kulilanga. To jest dokładnie ta sama konstrukcja, to jest dokładnie ta sama nasadka, tylko tu jest użyty jakiś taki troszeczkę grubszy plastik. I w JRL-u też jest ten sam grubszy plastik użyty, pomijając jakby kolor, natomiast tutaj ten plastik jest troszeczkę cieńszy i wydaje mi się, że na plus, dlatego że zwłaszcza 1,5 mm i 3 mm przepięknie podnoszą włosy. Jestem naprawdę mega zaskoczony, jak dobrze, jak precyzyjnie robi się tym fejda. Dawno mnie chyba nasadki tak nie zaskoczyły. Te kulilangowskie są fajne, są dobre, ale myślę, że te są dużo, dużo lepsze, dużo fajniejsze. Nasadki siedzą na maszynce bardzo dobrze, są bardzo mocno, bardzo mocno się łapią, łatwo schodzą, łatwo wchodzą, jest wyraźny klik. Znowu, dla mnie 10 na 10. W zestawie przyszedł również trymer. I cóż mogę o tym trymerze powiedzieć?
Trymer jak trymer, nie jest zły, nie jest dobry. Ja bym powiedział takie 8 na 10. Jest to trymer z ostrzem, które znamy z JRL-a, ale ze starego JRL-a. Nie jest to ostrze TX, które można tutaj zerować gdzieś tam z tyłu. Ono już jest wyzerowane fabrycznie, jest cofnięte na dosłownie 0,3 mm i to widać, że ono jest leciutko cofnięte. Jest to dobry trymer, nie zacina się we włosach, robi w miarę ostre linie, natomiast jeżeli szukasz trymera do robienia naprawdę ostrych konturów, ostrych linii, no to go nie wyzerujesz. Więc jest to taki dobry trymer do codziennej pracy, do przygotowywania skóry do skin fade'a, do cieniowania, do pracy z brodą. Jest ostry, ale nie zacina skóry. Wszystko tu się w tym trymerze zgadza. Jest po prostu ok. Ale czy dupę urwało? No nie urwało. Myślę, że są lepsze konstrukcje, jeżeli chodzi o ostrze, ale to jest tylko moje zdanie, ponieważ ja nie przepadam za trymerami z JRL-a, ponieważ one nie robią takich naprawdę sharp, bardzo ostrych linii. Myślę, że tak naprawdę tutaj każdy z trymerów wektorowych te linie robi 10 razy ostrzejsze od tego. Nawet nowe maszynki z VGR-a, nowe trymery z VGR-a, które kosztują po 60-80 zł, moim zdaniem robią ostrzejsze, mocniejsze, fajniejsze linie. Co nie zmienia faktu, że trymer ma bardzo wysoką kulturę pracy, to ostrze jest bardzo dobrym ostrzem, nie zacina skóry, nie haczy, nie rani, nie robi jakichś niepotrzebnych zaczerwienień na skórze. Wszystko tu się po prostu zgadza. Podsumujmy. Mamy do czynienia z fajnym zestawem, to, czyli maszynka BRD CLIP X serii BRD X. Super sprawa. Polecam w dowolnym kolorze. Hands down, najlepsza maszynka w ostatnim czasie, jaka przyszła. Duże zaskoczenie. To jest naprawdę duże zaskoczenie w tej cenie, w cenie 150 zł, 140, w zależności od tego, jakby gdzie to kupujesz. Za 150 zł coś niesamowitego. Trymer, no jak ktoś chce do kompletu, to niech będzie. Natomiast rzeczywiście bardzo fajny, bardzo fajny sprzęt. Maszynka 10 na 10, trymer 8 na 10. To kupowałbym w ciemno, a zwłaszcza jeżeli masz małą rękę albo lubisz trochę mniejsze maszynki, bo tutaj mamy dość ciekawą rzecz. Ta maszynka jest dość długa, ale cienka, trochę inaczej się trzyma w ręku. No coś przedziwnego, że za takie pieniądze coś tak dobrego można dostać w tym momencie i to z przesyłką z Chin.